Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz z tej strony ze squaber.com. Zapraszam na nasze cotygodniowe spotkanie z rynkami finansowymi. Dzisiaj temat bardzo istotny dla polskiej gospodarki, ponieważ w ostatnich raportach GUS-u mieliśmy informację na temat tego, że eksport Polski i ogólnie bilans handlowy Polski maleje. No i jednym z powodów głównych jest sytuacja w Niemczech. Niemcy, nasz największy partner handlowy, ma swoje problemy i one eskalują do kwestii już nawet strajków, który wczoraj był taki strajk generalny, nawet kolej w Niemczech zaczynała mieć już problemy. No i to wszystko narasta z wielu różnych przyczyn. Ja oczywiście dzisiaj nie będę rozstrzygał kwestii politycznych czy kwestii tutaj światopoglądowych. Ja po prostu zwrócę uwagę na dane makroekonomiczne oraz to, w jaki sposób przekłada się gospodarka na handel na niemieckim indeksie, ponieważ DAX, ten najważniejszy niemiecki indeks, radzi sobie bardzo dobrze cały czas. I to jest zastanawiające, dlaczego niemiecka gospodarka, która radzi sobie źle, nie wpływa na niemiecki indeks DAX40 i tym samym czy warto sprzedawać DAX-a, czy jednak trzeba by było go kupować. Więc serdecznie Was zapraszam, ale zanim do niemieckiej gospodarki, to zerknijmy sobie na WIG20, później do niego pewnie wrócimy jeszcze, ale także na kryptowaluty, ponieważ Bitcoin ETF został zatwierdzony, więc mamy notowania pierwszego ETF-a opartego o Bitcoina. Ma to swój pozytywny wpływ oczywiście na samą cenę Bitcoina, aczkolwiek wielu się obawiało i na razie nie powiedziałbym, żeby to były obawy nieuzasadnione, że będzie sprzedaż faktów, czyli w momencie, w którym ten ETF zostanie zatwierdzony, to Bitcoin zacznie spadać. Tak tradycyjnie była pompka przed, no a teraz spadki. Na razie to się nie dzieje, na razie jest wszystko w porządku. Jak popatrzymy sobie na Bitcoina do dolara, do Tethera dokładnie, no to tutaj mamy po raz kolejny zaatakowane 48 tysięcy dolarów. Nie udało się rynkowi tego pokonać, ale na razie wydaje się, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby ten trend był utrzymany. Nawet na niskim interwale czasowym, jeżeli spojrzymy sobie na wykres, to dopiero gdzieś spadki poniżej 41 tysięcy dolarów mogłyby spowodować jakieś odwrócenie trendu. Więc na razie trend wzrostowy na Bitcoinie trwa i jednocześnie jest to coś, co wpływa pozytywnie także na inne kryptowaluty, ponieważ na Etherze mamy wzrosty, wczoraj były wzrosty znaczące już do 2600 dolarów. No i przypomnę, to są już powyżej, czyli jakby znowu przekroczony został cel dla ruchu na Etherze, które były określone na podstawie właśnie wybicia z trójkąta przeze mnie w styczniu 2023 roku. Bitcoin dużo szybciej doszedł do tego oporu, który był wtedy wskazywany, Ether dopiero teraz, ale ponieważ pokonaliśmy barierę na poziomie 2,5 tysiąca dolarów, to na razie trend jest utrzymany i można by było się spodziewać zaatakowania poziomu 2800 dolarów nawet, więc zobaczymy, jak dalej będzie kształtowała się sytuacja na kryptowalutach. Na razie nie widać sprzedaży faktów, na razie jest utrzymanie sytuacji pozytywnej. Natomiast trochę gorzej to wygląda na WIG-20, gdzie zatrzymanie mamy na poziomie 2270 czy wczoraj, no a dzisiaj już mamy spadek poniżej, więc to jest dość negatywne, ponieważ wskazuje, że ten poziom ostatniego potwierdzonego dołka, czyli poziom 2270 punktów, być może zostanie dzisiaj pokonany, zwłaszcza że na niemieckim DAX-ie, jeżeli dzisiaj będziemy o tym, jak będziemy też o tym dzisiaj mówić, tam są też dzisiaj spadki. Jeżeli ktoś z Was jeszcze nie wie, czym jest ostatni potwierdzony szczyt, dołek, to zachęcam do poznania mojej autorskiej metody analizy trendu. Nie jest to skomplikowana metoda, wręcz przeciwnie i właśnie to jest w niej piękne, że jest obiektywna, a nie subiektywna i przede wszystkim prosta. W strategiach i okazjach materiały do pobrania, strategię Squabera, jak tam pobierzecie, dostaniecie e-booka z dwoma strategiami i opisem tego, jak korzystać z tych oznaczeń, które są u nas na wykresach. A teraz przejdźmy sobie do tej niemieckiej gospodarki, bo ona dość mocno nas angażuje, tak? Na niemieckim DAX-ie mamy 40 spółek. Jak sobie spojrzymy na spółki, które w ostatnich 6 miesiącach najlepiej sobie poradziły, to mamy Vonovię. Vonovia była analizowana w Squaberze przez Bartka Szymę. <clears throat> Jest to REIT, przepraszam, a więc nic dziwnego, że w ostatnim czasie wygenerował najwyższą stopę zwrotu, kiedy stopy procentowe się ustabilizowały i rejty ogólnie poradziły sobie lepiej, ale takie było też założenie, więc tutaj czapki z głów, bardzo fajna analiza i rekomendacja ze strony Bartka. Natomiast jeżeli chodzi o kolejne rzeczy, Deutsche Bank również z tej perspektywy, Allianz, ogromna firma, ale zobaczmy, jak zejdziemy na dół listy, to mamy spółki takie jak na przykład Bayer, które nie radzą sobie dobrze, pomimo tego, że świadczą usługi w sumie wydaje się powszechnie potrzebne, no bo to są lekarstwa, to są chemia różnego rodzaju, więc to powinny być rzeczy potrzebne. Ale mamy także to, co jest chyba najbardziej martwiące dla niemieckiej gospodarki i dla nas, niemieckie firmy samochodowe, Mercedes, Porsche, Volkswagen, a gdzieś tutaj jeszcze będzie BMW. Więc no, niestety te spółki nie radzą sobie najlepiej. I dla nas powinno być to martwiące, dlatego że gro naszego eksportu jest właśnie do branży samochodowej. Natomiast pytanie zasadnicze, które się rodziło w wielu głowach inwestorów, to jest takie, co się będzie działo z niemiecką gospodarką, znaczy inaczej, dlaczego patrząc na niemiecki indeks DAX40, to jest ten jasno-niebieski indeks, mamy tutaj takie silne wzrosty, natomiast gospodarka jest taka słaba. To powinno spadać, tak? To trzeba sprzedawać, taka jest główna myśl. No i właśnie to, co jest kluczowe w całym tym przedsięwzięciu, nazwijmy to analitycznym, to trzeba zrozumieć, co wchodzi w skład niemieckiego indeksu DAX40. Specjalnie Wam go teraz pokazuję razem z niemieckim ETF-em na średnie spółki.
niemieckie, czyli nie te największe, nie te notowane w DAX-ie 40, ale te notowane w DAX-ie tym średnim, tak jak u nas jest ten mWIG40, tak tam jest odpowiednik, to zobaczcie, gdzie jest aktualnie tamten wykres. On jest w zupełnie innym miejscu. I to jest lepszy obraz niemieckiej gospodarki, która nie powstała z kolan po tym, jak rozpoczęła się wojna na Ukrainie i ceny niemieckiego prądu były w Polsce dużo, dużo niższe. To jest bardzo fajny wykres właśnie pokazany przez wysokie napięcie. Różnica między ceną prądu w Niemczech i w Polsce. I w 2021, w końcówce 2021 roku do tak naprawdę 2023 roku niemiecki prąd był znacząco droższy niż polski, co wpływało bardzo negatywnie na niemiecką gospodarkę. I to wywoływało straty, problemy, transfer z rządu do firm jako wsparcie dla rozwoju tamtych firm. I to jakby spowodowało też takie, a nie inne zachowanie indeksu, czy to niemieckiego, ale w Polsce również były spadki, więc ogólnie można powiedzieć, że wtedy był dołek, tak? Wtedy był problem. Ale DAX40 odbił bardzo mocno, zresztą mówiliśmy o tych sygnałach, które się wtedy pojawiały, a te średnie spółki sobie nie dały rady. I dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że niemieckie spółki, te największe, gro swojej sprzedaży to są jednak sprzedaż światowa. No jak popatrzycie jeszcze raz na spółki, które tutaj znajdziecie, to macie spółki, które myślę, że są Wam bardzo dobrze znane, tak? No, tak jak mówię, branża samochodowa. No to która z tych firm bazuje na tym, co się dzieje w Niemczech albo co się dzieje w Europie? To są spółki, które w większości swoich tutaj przychodów generują za granicą. I ta zagranica, nie da się ukryć, jest dla nich kluczowa. Ja jeszcze chcę Wam pokazać takie zestawienie, gdzie zestawiliśmy najważniejsze spółki właśnie z niemieckiego, czy w sumie wszystkie spółki z niemieckiego DAX-a, ale najważniejsze informacje, a kluczowe dla mnie jest to, jak tutaj wygląda eksport, tak? Ile wynosi eksport w poszczególnych spółkach. A macie informację przede wszystkim, ile wynosi Europa w przychodach tychże spółek, więc między innymi także Niemcy. To zauważcie, że jeżeli sobie może zrobimy taki mały filtr, a tutaj dane, to największy udział, jeżeli chodzi o przychody w Europie, tak w sensie udział Europy w swoich przychodach, ma spółka 100%, to jest Zalando, Vonovia. No to są spółki, które są bezpośrednio związane z europejską gospodarką. No Vonovia przede wszystkim niemiecka, dlatego że tam mają portfel swoich nieruchomości. Natomiast takich spółek jest stosunkowo niedużo, bo już od miejsca, od drugiego, no dziesiątego miejsca, dajmy na to, spada poniżej 50%. Czyli to są spółki nastawione przede wszystkim na świat, a nie na Europę. Więc to, że w Niemczech jest jakiś problem, niekoniecznie dotyczy w ogóle tych spółek.
Na przykład spółką, która ma ten problem, jest Siemens Energy. To jest jeden z większych problemów w ostatnim czasie. Dojdziemy do tej spółki już indywidualnie. Zaraportowali w 5 <laughs> miliardów euro straty. Pojawiły się też pogłoski czy przypuszczenia, że zaliczka na KPO, które Polska dostała właśnie w wysokości 5 miliardów euro, pokrywa się idealnie z tą stratą, którą Siemens zaraportował, no i tym samym po to dostaliśmy te pieniądze, żeby kupić od Siemensa wiatraki. Czy tak jest, czy tak nie jest, nie mam bladego pojęcia. Zobaczymy, czy faktycznie kupimy od Siemensa wiatraki. Natomiast faktem jest taki, że Siemens zaraportował ogromną stratę i to wywołało też ogromną falę wyprzedaży, bo zwróćcie uwagę na wykresie właśnie Siemensa, to jest Siemens Energy dokładnie, żeby nie było. Po tej zaraportowanej stracie 26 października mamy przecenę o rzędu 40%, więc no, to była znacząca przecena, ale zostało to wszystko wybrane. I tu może być ciekawostka, jeżeli chodzi o Siemens Energy, że być może jest to moment, w którym no, dojdzie do odwrócenia tendencji na spółce, ponieważ według analizy technicznej ten układ, który tutaj obserwujecie, to jest formacja tak zwana formacja V, formacja odwrócenia, ale przede wszystkim emocjonalnie też można, myślę, że łatwo to uzasadnić, gdzie doszło do pewnego przegrzania emocjonalnego, już to było takie kropkę nad i. Już tutaj te straty, które były raportowane przez spółkę, później pogłębianie strat, aż ostatecznie zaksięgowanie 5 miliardów euro straty, no i tym samym wyprzedaż przez ostatnich bojących się, ale pamiętajcie, na giełdzie kupuje się przyszłość, a nie teraźniejszość, więc widocznie większość stwierdziła, że to jest okazja do tego, żeby zakupić akcje spółki Siemens. I aktualnie zanegowaniem tego scenariusza wzrostowego będzie spadek poniżej poziomu, dla mnie już poniżej poziomu 11 euro. Spadek poniżej będzie dla mnie otwierał drogę znowu z powrotem do spadków. Zanim przejdę dalej do kolejnych spółek, dajcie proszę kciuka w górę, czyli polubcie ten materiał. To pozwoli temu materiałowi lepiej się szerzyć, dalej dojść do większego grona odbiorców. Pamiętajcie także, żeby subskrybować ten kanał, jeżeli jakkolwiek te materiały się Tobie podobają, abyś dostawał informacje o tym, że te nowe nagrania wpadają. No i ostatnia rzecz, w komentarzu daj znać, czy uważasz, że polska tutaj gospodarka będzie miała problem ze względu na niemiecką gospodarkę, czy raczej przejdziemy suchą nogą, jak to się nam ostatnio udaje w ostatnich w sumie dekadach już, być cały czas tą taką zieloną wyspą europejską, bo niestety niemiecka gospodarka, tak jak ten Siemens to jest takim przykładem, natomiast jeżeli popatrzycie na wzrost gospodarczy niemieckiej gospodarki, to niestety on jest ujemny, więc pytanie, czy my tak mocno powiązani, ponad 25% eksportu polskiego pochodzi, że idzie do Niemiec, a więc jest to dla nas najważniejszy partner biznesowy. Jak tam jest tak słabo, to dlaczego u nas miałoby być dobrze? Dajcie znać w komentarzu, co wy na ten temat myślicie. Natomiast wracając do analizy, to właśnie ten Siemens Energy to jest pewien taki przykład bardzo negatywny, ale tak jak zwracałem wam uwagę, większość spółek jednak eksportuje. I należałoby się zastanowić w takim razie, dlaczego te firmy radzą sobie lepiej niż niemiecka gospodarka. Przede wszystkim, jeżeli byśmy wyselekcjonowali menadżerów tylko z tych 40 największych spółek, to oni nie powiedzą wam, jakie mają nastawienie co do niemieckiego przemysłu tylko. Oni powiedzą o tym, jakie mają nastawienie do Chin, do Stanów Zjednoczonych, do innych krajów, do których eksportują. I tam należy zwracać uwagę, jak kształtuje się rozwój gospodarczy. Co i tak jest trochę zastanawiające, no bo nie ma rewelacji na świecie, ale jest lepiej niż jest w niemieckiej gospodarce. Kilka rzeczy przemawia za tym, że w niemieckiej gospodarce jest aktualnie źle. Przede wszystkim produkcja przemysłowa, najważniejsza gałąź gospodarki niemieckiej, leży od 5 miesięcy, mamy na minusie i ten minus jest już dość głęboki. Nie jest to wprawdzie taki kryzysowy minus, jak to miało miejsce na przykład w 2008-2009 roku czy w 2020 po COVID-zie, ale jest to wartość zdecydowanie ujemna i co jest najważniejsze z tego wykresu? To się już dzieje tak naprawdę od 2 lat. A wojna tak jakby tylko przypieczętowała ten problem, bo widać, że pokowidowe odbicie bardzo szybko zeszło w dół. To wynika przede wszystkim z tego, że niemiecki biznes jest trochę archaiczny, jeżeli chodzi o biznes ten typowo produkcyjny. A chińska gospodarka, amerykańska gospodarka, inwestycje Amerykanów w Europie, czy to Intel, czy to Tesla, no to są pokazy siły tak naprawdę, że to już nie niemiecka gospodarka zaczyna się szerzyć po Europie, czy tam jakby budować swoją pozycję dalej. Tylko to już zagraniczne podmioty właśnie, amerykańskie czy chińskie. Dużo się mówi o inwestycjach chińskich. Co więcej, Chiny, ucząc się od niemieckiego biznesu przez wiele, wiele lat, też wytworzyły swoje produkty już autorskie, które na przykład z branży samochodowej podbijają czy podbierają klientów dla niemieckiego biznesu. Druga rzecz, produkcyjny PMI. PMI to jest wskaźnik, który wskazuje na nastawienie menadżerów w sektorze produkcji względem przyszłości, odnośnie zatrudnienia, odnośnie przychodów, zamówień ze spółki. No i tutaj poziom 50 punktów jest taki kluczowy. Spadek poniżej tej wartości jest negatywny. Utrzymywanie się powyżej jest pozytywne, czyli mówi o tym, że spodziewamy się rozwoju. I teraz, kiedy w 2022 roku rozpoczęła się wojna na Ukrainie, ten PMI znacząco spadł i dopiero teraz następuje podbicie. I to jest pozytywne, czyli podbicie, odbicie tego wskaźnika jest pozytywne, bo najczęściej, kiedy dołek został ukształtowany i zaczyna ten wskaźnik rosnąć, to przechodzi na pozytywną stronę, tak, czyli na poziom 50 punktów. I na to warto zwrócić uwagę, bo ten wskaźnik powinien być wyprzedzający względem niemieckiej gospodarki. I tutaj taka pierwsza uwaga, jak wszyscy myślą o tym, żeby sprzedawać niemieckiego DAX-a, to warto się zastanowić, że pomimo tak złej sytuacji w niemieckiej gospodarce, pomimo na przykład problemów w chińskiej gospodarce, Niemiecki DAX40 utrzymuje się bardzo wysoko. A jak jeszcze do tego niemiecka gospodarka zacznie wychodzić na plus, to znaczy PMI zacznie być powyżej 50 punktów, produkcja przemysłowa zacznie rosnąć i tak dalej, eksport zacznie rosnąć, chociaż eksport w tym przypadku nie ma się źle, bo balance of trade doszedł do poziomów sprzed wojny, więc to jest akurat pozytywna informacja. Ale ogólnie, jeżeli te parametry zaczną rosnąć, to co się stanie z niemieckim DAX-em? A zaraz sobie spojrzymy na wskaźniki P do E, więc to tam będzie trochę lepiej widoczne, ale no jest tutaj zastanowienie, czy czasem na pewno shorty na niemieckim DAX-ie są odpowiednią pozycją. Zwłaszcza jeżeli ktoś z Was myśli o tym, że WIG20 będzie rósł bardzo mocno, to tym bardziej zastanawiamy się, czy ten niemiecki DAX powinien wtedy spadać. Services PMI to jest wskaźnik, który w tej dobie, nazwijmy to rynku, to mniej więcej 2 lat. Jeżeli spojrzycie sobie na wszelkie wskaźniki PMI na świecie, to w większości przypadków Services PMI jest lepszy niż produkcyjny PMI, ze względu przede wszystkim na to, że sektor usług radzi sobie ogólnie lepiej niż produkcja. I tutaj jesteśmy ciut poniżej 50 punktów, ale też na wartości negatywnej. Natomiast to, co jest bardzo niepokojące, to stopa bezrobocia. To jest obciążenie dla systemu, to jest świadectwo tego, że firmy zatrudniają mniej ludzi, a ta stopa bezrobocia w niemieckiej gospodarce urosła do 6%, kiedy już nie mamy nadzwyczajnych sytuacji takich, jak były w COVID-zie. Tutaj to jest bardzo niepokojące, mamy wzrost od 5 do 6 prawie procent, gdzie w polskiej gospodarce na przykład cały czas brakuje rąk do pracy. Pytanie, czy nie będzie czasem migracji z niemieckiej gospodarki do polskiej, byle tylko to były osoby, które szukają faktycznie pracy. To by było taki psikus trochę dla niemieckiej gospodarki, ale moim zdaniem jest to jak najbardziej możliwe, bo jeżeli w Polsce cały czas mamy deficyt pracownika, no to ten niemiecki może do nas przyjść, tyle tylko, albo przynajmniej wrócą na przykład Polacy, którzy pracują w Niemczech, mogą wrócić. Tyle tylko, że niestety no minimalne wynagrodzenie, czy niestety, stety, minimalne wynagrodzenie za godzinę to jest 12,4 euro, nie, 12,4 euro w Niemczech, a 28 zł w Polsce, już po podwyżkach. Niecałych 28 zł. Więc no, różnica jest połowy, tak? No bo tam mamy 48, prawie 50 zł, a tutaj mamy 28. Więc pytanie, czy stać nas na niemieckich pracowników w Polsce? Wydaje się, że chyba nie. No i tutaj właśnie wracamy do tego balance of trade, bo to jest o tyle istotne, że z polskiej perspektywy to <laughs> bilans handlowy niemieckiej gospodarki jest kluczowy. Jeżeli tam będzie wzrost, czyli będzie rósł eksport niemieckiej gospodarki, tym nasz eksport do niemieckiej gospodarki <clears throat> też będzie rósł. Przepraszam.
A dlatego, że no, my po prostu produkujemy jakieś półprodukty do tego, co ostatecznie w Niemczech jest finalizowane i eksportowane dalej. Więc to jest jakby pozytywna rzecz i to ma też znaczenie z perspektywy tego, co pojawiło się ostatecznie w Pulsie Biznesu i ogólnie się zaczyna pojawiać troszeczkę na łamach różnego rodzaju gazet, że zaczyna się coś poprawiać w niemieckiej gospodarce i to powinno się przełożyć także na pozytywne aspekty w polskiej gospodarce. Więc patrząc na to, że niemiecki DAX jest na historycznych szczytach i ta gospodarka niemiecka zaczyna odbijać, to teraz pytanie, czy te sprzedaż faktów, o których mówiłem w przypadku Bitcoina, nie będzie miała miejsca na niemieckim DAX-ie. Inaczej mówiąc, czy przez ostatnie pół roku DAX nie rósł dlatego, że właśnie spodziewano się, że będzie poprawa sentymentu w niemieckiej gospodarce, poprawa w zamówieniach i ostatecznie jak to się stanie, czyli zaczniemy dostawać te lepsze informacje, to wtedy dopiero paradoksalnie niemiecki DAX zacznie spadać. Wróćmy na chwilkę do tych spółek, które wchodzą w skład niemieckiego indeksu, a tutaj niemieckiego DAX-a. No mamy, firm jest tutaj naprawdę bardzo dużo, jeżeli chodzi o takie znane marki jak Bayer, czy Daimler, czy Deutsche Telekom, Siemens, Healthcare, Healthineers, przepraszam, nie Healthcare, tylko Healthineers, Mercedes, no Adidas, no bardzo dużo firm znanych. Ale jak zwrócimy uwagę sobie na wskaźniki cena do zysku, a to część z tych firm, może sobie posortujemy od A do Z, na przykład Adidas ma bardzo ujemną <laughs> wartość cena do zysku, dlatego że zaraportował stratę, którą pomału, pomału, pomału odrabia, więc myślę, że w 2024 roku wyjdzie już na plus. Dużo spółek ma wartości ujemne, część spółek ma wartości niskie, takie jak na przykład właśnie samochodowe branże, a gdzie wskaźniki cena do zysku są może nie, że zdołowane, bo to zależy od tego, czy spółki będą rosły, czy też nie, czy ukształtują się, czy znajdą swoje miejsce w tym nowym biznesie samochodów elektrycznych lub jakkolwiek inaczej. A natomiast tak naprawdę, jak spojrzymy sobie na takie wartości powyżej 20, to mamy ostatnie mniej więcej 10 spółek z takimi wartościami, więc można powiedzieć śmiało, że ten indeks nie jest wybitnie drogi. Więc również jakby te wzrosty, które miały miejsce ostatnio, one nie są tutaj wyciąganiem tych wartości PDOE na jakieś niebotyczne wartości. Oczywiście tam 58 czy 57 to są duże, no, spółki będą musiały dociągnąć bardzo fajne zyski, zwłaszcza że ostatnio na przykład te właśnie dolne, bardziej drogie firmy, jeżeli chodzi o zmianę przychodów rok do roku, no to mają nawet niektóre spadkowe, więc to też nie jest pozytywne.
Natomiast patrząc jakby z perspektywy takich firm, które gdzieś przykuły moje oko, no to przede wszystkim właśnie ten, bo dużo firm jest na bardzo wysokich już poziomach. Natomiast ten Siemens Energy, no to jest firma, która gdzieś zdołowała bardzo mocno i odbudowała, więc to jest pierwsza firma, o niej już powiedzieliśmy. No Vonovia była przez nas analizowana z Bartkiem Szymą i aktualnie po prostu kontynuuje swój trend wzrostowy, ale zanegowaniem tego trendu wzrostowego będzie spadek poniżej 26 euro, więc na to też warto zwrócić uwagę. Volkswagen natomiast, tutaj mamy układ do odwrócenia trendu, głowę z ramionami, którą myślę, że widać. Ona jest taka podwójna. Najpierw mamy tutaj głowę z ramionami, czyli lewe ramię, głowę oraz prawe ramię. I tutaj pierwszy zasięg już został osiągnięty, drugi to jest 123 euro, a trzeci 131. Natomiast wyżej mamy drugą głowę z ramionami, która lewe ramię ma też w tym samym miejscu, prawe ramię dopiero teraz gdzieś było kształtowane i głowa w tym samym miejscu. Więc jeżeli wybijemy powyżej poziomu typu 116-118 euro, to wtedy powinna się otworzyć droga do 127, a później do 134 euro. A więc tutaj Volkswagen również stara się odbudowywać swoją pozycję, jeżeli chodzi o notowania. Takim wsparciem dla inwestorów, którzy na przykład mają akcje lub kupować będą, taka linia trendu, tak? Jej wybicie w dół będzie negowało ten scenariusz wzrostowy na Volkswagenie. A aktualnie pozytywne jest też to, że rynek dość szybko zamknął lukę, która tutaj powstała 21 grudnia i jednocześnie utrzymuje się powyżej krótkoterminowych średnich kroczących na wykresie dziennym. Na wykresie tygodniowym z kolei tutaj rynek ma taką fajny opór, bardzo znaczący opór w okolicach 137 euro. To się pokrywa z tym zasięgiem pierwszym głowy z ramionami, więc myślę, że warto obserwować ten poziom jako pewien poziom docelowy dla akcji Volkswagena, tak długo, póki cena znajduje się powyżej 110 euro. Z takich banków, no Commerzbank, tutaj z kolei była nieudana próba wybicia 12 euro, wsparcie mamy teraz właśnie testowane, więc jak rynek ma spróbować jeszcze raz zaatakować i wybić, to pomału są to, czy to nawet nie pomału, tylko dzisiaj właśnie był test poziomu 11,29 jako takiego miejsca dość interesującego do tego, żeby właśnie ponowić ewentualne wejście. Mnie się tylko nie podoba to, że cena spadła poniżej minimum z 5 stycznia, gdzie mieliśmy taką fajną świecę z długim cieniem, a później mocny wystrzał w górę, więc było to zdecydowana akcja popytowa, która teraz została wybita w drugą stronę. Więc jeżeli ktoś by chciał faktycznie dołączyć do Commerzbanku, to lepiej poczekać moim zdaniem na wyjście górą powyżej 11,60 ze stop lossem wtedy poniżej 11,30. Bayer natomiast to jest rzecz, która znowu w przeciwności do niektórych spółek jest na bardzo niskich poziomach, czy niskich po prostu, nie mówię teraz o relacji do wartości, tylko po prostu mocno spadły. I tutaj w przeciwności do Siemensa nie ma odrobienia tego spadku z 19, przepraszam, listopada, bo tu mamy wykres tygodniowy, to jest wykres dzienny i na wykresie dziennym z 20 listopada. Nie ma jeszcze odrobienia, wręcz przeciwnie, tak jak na Siemensie mieliśmy bardzo szybkie podbicie ponad tę barierę, to w kilkanaście dni się udało. Tak w przypadku Bayera tego nie ma, więc na razie należy być ostrożnym na spółce, a rynek zrobił co 50% idealnie, więc powinien jeszcze raz spróbować zaatakować 32 euro i jak to się uda, tak rynek zaatakuje te poziomy, to wtedy warto zaznaczyć, zainteresować się spółką i zobaczyć, czy tam się nie pojawiają jakieś świece popytowe od dołu, które mogłyby sugerować powrót popytu na spółce Bayer. I teraz na koniec zwróćmy uwagę, jak wygląda właśnie sam niemiecki DAX, bo dzisiaj sesja była bardzo interesująca na niemieckim DAXie, oj nie to, na niemieckim DAXie, gdzie mieliśmy próbę wybicia, znowu podbicia do górnego ograniczenia konsolidacji. Wczoraj, a na podsumowaniu sesji, wcześniej mówiłem także na webinarach przed otwarciem rynków, że właśnie na razie mamy konsolidację na niemieckim DAXie między 16 650 a 17 tysięcy punktów. Dzisiaj była taka ładna próba podbicia właśnie w okolice 16 970, do 17 zabrakło i później taki mocny, mocny odwrót. Na razie rynek w sumie niewiele zmienił z takiego układu, wciąż jesteśmy w szerokiej konsolidacji, a dodatkowo w ramach tego bieżącego ruchu taką linię trendu, jak tutaj sobie wyznaczymy, rynek na razie ją testuje, więc po przebiciu tej linii trendu otworzymy sobie drogę z powrotem do dolnego ograniczenia konsolidacji. Przypomnę, dzisiaj również mamy dane z amerykańskiej gospodarki, jeżeli chodzi o inflację. Dane bardzo ważne. <laughs> Wczoraj rynek próbował zareagować. Ja wczoraj też na podsumowaniu sesji o tym mówiłem, że rynek jest w idealnym miejscu do sprzedaży według metody szczyty i dna, czyli testujemy poziom 4825. W nocy jeszcze była reakcja na ten poziom, natomiast później jeszcze próba podbicia. I pytanie, czy to już jest to fałszywe wybicie, czy jeszcze nie? Zobaczymy, bo tutaj mieliśmy bardzo ładną reakcję, te tam 0,5% rynek spadł, day tradingowo fajnie. Natomiast na razie podbijamy wyżej, więc idziemy dalej. Dopóki jesteśmy poniżej poziomu poprzedniego szczytu na 4842, no to jesteśmy w trendzie, czy w sensie to jesteśmy w tym przedziale takim, w którym można szukać okazji do sprzedaży. Wyjście powyżej historycznego szczytu neguje ten scenariusz i zobaczymy, jak daleko wtedy starczy siły dla amerykańskiego indeksu S&P 500 do tego, żeby kontynuować swój trend wzrostowy. Bardzo silnie zachowywał się do tej pory Nasdaq, który również pnie się pomalutku do góry. I tutaj specjalnie na wykresie H4 pokazuję Wam różnicę między Nasdaqiem a Russellem. Russell, który nie jest w stanie już teraz tego ostatniej fali ciągnąć za Nasdaqiem, w związku z tym też należy być przygotowanym, że jeżeli tutaj się zaczną rozpędzać jakieś ruchy korekcyjne, to wtedy także i na giełdzie amerykańskiej po prostu je będziemy obserwować.
Dzięki wielkie za uwagę. Słyszymy się znowu na kolejnych spotkaniach. Ja Was zapraszam jeszcze na webinar, który przygotowałem dla Was specjalnie już we wtorek 16 stycznia. Dzisiaj oczywiście o 20, jak co tydzień, w czwartek Szeroki Horyzont Bartka Śledzia, w poniedziałek spotkanie z Michałem Palaczykiem. Natomiast ze mną dodatkowy webinar specjalny we wtorek. Budujemy portfel na 2024 rok. Bądź odporny na kryzys. Moja propozycja portfela na ten rok, który będzie prawdopodobnie niestety dość zmienny. Link znajdziesz oczywiście w opisie tego materiału. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!